Gdzie jesteśmy? Na grobie księdza, błogosławionego księdza Popiełuszki.
Popiełuszki.
Tam za nami właśnie, o tam. Zamęczyli, zamordowali. I trzeba pamiętać, bo bez pamięci to niczego.
Zgadza się. Dziękujemy Panu, naszemu Ojcu na górze, że możemy tutaj być, przeżyć takie wspaniałe chwile duchowe, sercowe.
Amen.
Także dziękujemy. I
Które dają nam siłę.
dziękujemy też za tych ludzi, z którymi się mogliśmy spotkać, przybyć tutaj.
Tak, o.
Dziękujemy Panu Bogu za to.
Widzieliśmy dzisiaj pana Macierewicza, pana Kaczyńskiego. Oczywiście pani Jadwiga Wiśniewska nas zaprosiła na tą imprezkę. Przecudownej urody, że się tak wyrażę, to w tych okolicznościach. Były to miesięcznica, na której pierwszy raz właściwie byliśmy, nie? Ty byłeś już?
Tak, tak. Tak.
Rewelacja.
Uciekamy. Wspaniałe przeżycia duchowe, patriotyczne, coś niesamowitego.
Myślę, że takie... Ja myślę, Grzegorz, myślę, że powinniśmy nagrywać częściej takie filmy i na YouTube puszczać. Takie te, nie?
Cieszymy się niezmiernie.
No, także prosimy tego za nami, żeby się wstawiał tam na górze naszego fatera cudownego i żeby nas...
Tak jest, za nas grzeszników. Przygotował już tam miejsce dla nas.
Amen, bo...
Mieszkanie.
O, jest tam wiele, jest tam wiele i liczę na to, że dla nas obu na pewno będzie. Uchowaj Boże, żebyśmy pogrzeszyli tak, żebyśmy nie mogli tam dojść. No. Wszystkiego dobrego. To będzie na YouTubie.
Pozdrawiamy wszystkich serdecznie.
Wszystkich te.
Z Bogiem, trzymajcie się zdrowo.
Przychodźcie tutaj, to jest Świętego Stanisława Kostki Kościół. Tak wygląda. No i to był, jak wiemy, kapelan Solidarności. Szczęść Boże.
Ludzi pracy, szczęść Boże.